Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej strony Maniana, a dzisiaj powracam do serii, e, której ostatni odcinek pojawił się chyba w wakacje. Mianowicie jest to seria Look w jednym kolorze. Pojawiły się już trzy odcinki z tej serii na moim kanale. Na moim kanale czerwony look, zielony look i niebieski look. Jeżeli chcecie je obejrzeć, to linki do nich będą w opisie. Jeszcze na wstępie chcę pozdrowić Deluciak i Sweet Monikę oraz chcę bardzo serdecznie podziękować za trzy piksele, które dostałam tutaj od mojej widzki. Jeżeli na przykład nie masz moda lub nie wiem, chcesz coś tutaj fajnego w zamian, na przykład serduszko, to koniecznie odezwij się w komentarzu, bardzo Ci je chętnie wynagrodzę. Także no naprawdę przesyłam całuski dla Ciebie z domu, bo jestem chora.
It's Corona time. Hey, it's Corona time right now.
No i to by było na tyle w tym wstępie. Przypominam o łapce w górę, subie na kanale. Widzimy się już po intrze. Dobra, więc witam Was już po interku i jesteśmy na kole. I kolory, które mamy na dzisiaj do wylosowania, to żółty, pomarańczowy, różowy, fioletowy, szary, biały i czarny, no bo nie licząc zielonego, czerwonego i niebieskiego, tylko takie nam zostały. Także no, kręcimy. I dzisiaj luczek będzie biały. W sumie to się cieszę, że mamy taki neutralny kolor, bo tak naprawdę pole do działania w nim jest bardzo duże. Także widzimy się już na M S P, w sklepie i będziemy robić luczka. Dobra, więc jestem już na zakupkach w sklepie i dzięki doładowaniom od Was wreszcie mam trochę pieniążków. I ogólnie to postaram się też pozbierać i może w sumie kupić jakiegoś um, dripa i zrobić Wam na niego rozdanie, bo czemu nie? Um, myślałam nad tym, żeby przez to, że ten look jest biały, zrobić go taki bardzo dziewczęcy z jakąś sukienką, ale ogólnie pierwszą rzeczą, którą chciałam zrobić, miały być takie białe rzęsy, bo jakoś bardzo mi się to podoba, także no lecę je znaleźć. Dobra, więc wreszcie udało mi się znaleźć te rzęski. Co prawda kosztują one diamenciki, no ale uważam, iż warto, bo one są prześliczne. I smutne jest to, że one tak całkowicie nie zmieniają się na białe, tylko mają taki szarawy kolor, także tutaj duży minus ode mnie do moviestarplanet, więc może spróbuję poszukać innych jakichś rzęs. Jeżeli znowu będzie ten sam problem, że po prostu te rzęsy będą szare, no to naprawdę moviestarplanet.
Pogniewamy się.
Nie, to nie mogę znaleźć żadnych rzęs, które nie miałyby tego problemu, iż robią się szare, także może w sumie potem poszłam do kliniki piękna i się tym zajęła. I myślę tutaj nad daniem jakiejś sukieneczki. Bardzo bym w sumie chciała dać tą sukienkę. Myślę, że ta może być dobrym pomysłem. Jeszcze tutaj chwilę sobie popatrzę i jeżeli nie znajdę czegoś lepszego, no to zostanę przy tych dwóch pierwszych. Dobra, więc po paru minutach poszukiwań stwierdziłam, iż po prostu pierwsza sukienka jest prześliczna i zostanę przy niej, gdyż no daje mi ona dosyć sporo tam pomysłów na dalsze poczynania w tym looku. I kolejną rzeczą, którą chciałabym się zająć, będą włoski. E, myślę, że właśnie dużo one dadzą. Mm, ta fryzurka jest bardzo, bardzo prześliczna, także możemy w sumie polecieć z nią. Ogólnie to chciałam dać do tego jakieś upięcie lub krótsze włosy. Mam jakąś taką wizję artystyczną. E, chyba, żebym dała takie i wtedy by wyglądała jak taka typowa um, aesthetic girl z Pinteresta. Dobra, więc chyba zostanę przy tych włosach. Zmieniłabym kolor i no przez to, że ten look jest biały, to jestem zmuszona dać białe włosy, także no tak trochę słabo, ale wpadłam tutaj na pomysł, żeby zrobić górę taką białą-białą, a właśnie tutaj dół um, zrobić taką minimalną różowawą poświatą. Wiem, że no trochę jest to odchodzenie od tematyki tego odcinka, no ale białe włosy, białe akcesoria, e, biała sukienka, no dla mnie jest to już po prostu trochę za dużo białego. Okej, w sumie wygląda to całkiem, e, przynajmniej dla mnie.
Spoko.
Trochę jest mi smutno, bo moviestarplanet pokrzyżowało moje plany założenia jej czapki, przez to, iż totalnie ona nie pasowała. E, myślę też nad daniem jakiejś małej białej torebeczki, bo w sumie czemu nie? W sumie zastanawiam się nad daniem takiej torebeczki i myślę, że wyglądałaby ona spoko. Um, mam nadzieję, że można ją dać w kolorze całym białym. Nie, znowu jest ona szara. Czemu wszystkie rzeczy na M S P nie mogą dojść do białego koloru? W sensie, czemu moviestarplanet tak tworzy rzeczy? Nie rozumiem tego totalnie. W międzyczasie zmieniłam okulary na te kolczyki. Myślę, że wygląda to znacznie lepiej. Także może przejdźmy poszukać jakichś pasujących butów. Um, nawet nie wiem, jaki typ butów tu dać. Myślałam nad czymś pomiędzy takimi eleganckimi a sportowymi, jakimiś sandałkami, ale raczej w obecnych motywach nie będzie czegoś w tym stylu, chyba że się mylę. Um, może bym w sumie dała te butki, wiecie, takie typowe tenisówki. Myślę, że jakoś to wygląda z tym lookiem. Lecę jeszcze dać białe kabaretki.
bo kabaretki są dobrym elementem do każdego looku. Dobra, więc znalazłam te prześliczne rajstopki i myślę, że ten kolor bazowy dobrze wtapia się w skórę, więc możemy uznać, iż go nie ma, a te błyski wyglądają po prostu tak ładnie, jak dla mnie. Także no jeszcze zmieniłam kolor włosków na trochę jaśniejszy i przeszła już teraz na serio poszukać jakichś akcesorii, które dopełniłyby już nam ten look do końca. Także może byśmy w sumie dali taki kolorek włosów. Jest on taki bardzo jaśniutki, no ale jednak daje nam jakiś akcent kolorystyczny. Także lecę jeszcze poszukać jakiegoś ciekawego akcesorium i widzimy się już z finalnym efektem. Dobra, więc tak prezentuje się skończony look. Ogólnie to zapomniałam dograć części ze sklepu, pokazując Wam skończoną pracę e, i kupując go, także mam nadzieję, że mi wybaczycie moje roztrzepanie. To jeszcze pozdrawiam Czarny Mel bardzo serdecznie, w sumie to zaktualizuję status, także zapiszę go jako look w jednym ko- kolorze hashtag cztery. Także no, myślę, że nazwa jest kreatywna. No i tak prezentuje się nasz luczek, który dzisiaj stworzyłam. Mam nadzieję, że Wam się on podoba. Możecie zagłosować w ankiecie, czy jest ładny. I jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, to macie też ankietę, w której możecie zagłosować, który look z tej serii podobał Wam się najbardziej. Mi osobiście najbardziej podoba się ten, bo no tak naprawdę byłam dosyć swobodna przy jego tworzeniu i nie naciągałam już tych rzeczy, żeby koniecznie na przykład dać zielone spodnie, tylko myślę, że kolor był na tyle naturalny, iż można już było swobodnie go robić. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Szybko przebiorę looka, żeby Wam nie zdradzać, jak będę wyglądać w kolejnym... O nie, ona, ona już zobaczyła tego luczka. Także no, nie będzie miała niespodzianki z odcinka. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym.